Cześć, witam się z Wami z kolejną inspiracją dla Craft O'Clock. Tym razem wykonamy sobie wspólnie pop-up box, taką kartkę składaną na płasko i rozkładaną w kształt pudełka. Bazę wykonamy sobie samodzielnie, więc zostańcie, nawet jeśli nie macie gotowej bazy. Korzystam tutaj z kolekcji Mists of Toolbox Town. Bardzo fajna, steampunkowa taka kolekcja, bardzo uniwersalna, nie tylko męska, ale też są fajne kobiece dodatki. Bardzo polecam Wam tutaj zapoznać się właśnie z papierami, z dodatkami do wycinania, a my przechodzimy do naszej bazy. Potrzebujecie arkusz A4, który docinacie na 14 cm szerokości. Długość zostawiacie tak, jak jest w A4, czyli prawie tam 30 cm. Następnie ten nasz prostokąt większy bigujemy co 7 cm. Ja mam bigownicę w calach, więc oczywiście sobie już zaznaczyłam odpowiednie miejsce w calach, jak bigować. No i musimy jeszcze tutaj zbigować prostokąt w poprzek. Biguję na 6,3 cm i mniejsze prostokąty będą się tak rozkładać na boki, tworząc pudełeczko. I właśnie w tym miejscu wycinam bigowania. Wycinam je tak całkowicie, czyli wycinam wewnętrzną, zewnętrzną część. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. Widzicie? Wycinam cały taki paseczek tego bigowania.
Jak widzieliście, jeden prostokąt zostawiłam bez bigowania w poprzek. On będzie nam robić za plecki całej kartki. Jeśli Wam się przydarzy, że tutaj gdzieś się zagnie, to nie martwcie się, da się to naprostować, jeszcze wygładzić kością.
Z paska, który nam został, muszę tutaj wykonać takie paseczki do środka pop-up boxu. Ja najpierw na tym pasku po prostu biguję sobie około cal, wymierzam 7 cm, znów biguję i tutaj pozostałą część odcinam. W ten sposób powstają mi te paseczki. Po prostu ta część między bigowaniami musi mieć 7 cm, a nasze skrzydełka mogą mieć mniej. Ja sobie je właśnie przytnę potem, żeby spasować sobie 3 paski, a nie 2. Wycięłam sobie papier skrapowy. Ponieważ pudełko, ta kartka właściwie się rozkłada, to potrzebujemy mieć tutaj takie mniejsze prostokąty na każdy z tych skrzydełek, które potem po prostu się otwierają, żeby zaprezentować zawartość kartki. Z kolei na tą jedną ściankę, na ten jeden prostokąt możemy nakleić cały arkusz, będzie to o wiele lepiej się prezentować. No i zamaskuje nam też ewentualne zagięcie papieru, jeśli powstało w trakcie robienia bazy.
Papierem skrapowym oklejam całą kartkę z zewnątrz oraz w środku oklejam tą dużą pełną ściankę oraz skrzydełka, które się rozkładają. Środka bardzo nie widać, jeśli bardzo Wam przeszkadza, oczywiście też możecie wykleić papierem skrapowym, ale jeśli pop-up box jest bogaty, to nic tam w środku się nie rzuca w oczy, żeby brakowało jakichś papierów skrapowych. Jest tam wszystko na pewno dobrze zakryte Waszymi wycinankami. Po oklejeniu bazy papierami skrapowymi nakładam klej na pozostawiony paseczek, takie skrzydełko i dzięki temu sklejam całą bazę właśnie w kształt pudełka. Do gotowego pudełka wklejam wcześniej przygotowane paski. Ja tutaj te skrzydełka, którymi mocuję sobie do ścianek pudełka, ja je sobie troszeczkę przytnę. Nie chcę po prostu naklejać jedno na drugie. Tak mi się wydaje, że po prostu jest lepiej, żeby już dodatkowo nie dokładać kolejnej warstwy i tak ten pop-up box wyjdzie mega grubiutki. U mnie tak często jest, im więcej właśnie elementów wycinanych nałożycie, im bardziej zadbacie o to, żeby były przestrzenne, no to po prostu ten pop-up box będzie grubiutki, ale wciąż mieści się do koperty, więc to jest bardzo fajna, efektowna kartka właśnie do koperty. I jak widzicie, w ten sposób właśnie przyklejam te paseczki, sobie obcinam je jeszcze właśnie tak naprawdę na oko, właśnie żeby tak, wydaje mi się, że to jest mniej więcej centymetr, przyklejam je równo. Te paseczki mają równo 7 cm, tak jak ścianki pop-up boxu. To jest bardzo ważne, żeby nie były ani za duże, ani za małe, tylko żeby idealnie pasowały. I tak naprawdę, jeśli bardzo się uprzecie, możecie tam wcisnąć więcej tych paseczków, jak dużo tylko Wam się uda. No i słuchajcie, pora na przyklejanie elementów do środka. Niektóre elementy, jeśli chcę, żeby tak troszeczkę były wybite do góry, jak motylki, jakieś kwiatuszki, podklejam na folię, taką folię do shakerów po prostu, do foliówek, aktówek i tak dalej. Dzięki temu też te elementy tak fajnie będą troszeczkę powiewać, ruszać się. Niektóre elementy dodatkowo przyklejam na ścinki birmaty. To jest dodatkowy dystans. Możecie też wykorzystać pianki bądź tasiemki, ale najlepiej, żeby to był 1 mm, 1,5 max, nie więcej, jeśli to wciąż ma się mieścić do koperty. Ja tutaj sobie będę cały czas to kontrolować, żeby to nie było zbyt grube. No i najgrubszym miejscem będzie właśnie to miejsce przy tych paseczkach, ten środek boksa ze względu na ilość elementów i dystansów. No i tak po kolei buduję sobie kompozycję, dodając, dodając kolejny i kolejny element.
Boki mojego pop-up boxa oczywiście też wyklejam dodatkami. Na środku umieściłam napis zestawów napisów Craft O'Clocka. Polecam sprawdzić różne takie zestawy, jak nie macie pomysłu, co umieścić, zawsze coś na nim ciekawego znajdziecie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostańcie jeszcze ze mną chwilę, aby zobaczyć skasowaną pewną scenę.